Przewidziana jest komisja śledcza do spraw zbadania legalności, prawidłowości oraz celowości czynności operacyjno-rozpoznawczych podejmowanych z wykorzystaniem oprogramowania Pegasus przez członków Rady Ministrów, służby specjalne, Policję, organy kontroli skarbowej oraz celno-skarbowej, organy powołane do ścigania przestępstw i prokuraturę w okresie od szesnastego listopada dwa tysiące piętnastego roku do dwudziestego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Przypomnę jednocześnie, że Trybunał Konstytucyjny stwierdził, że zakres działania Sejmowej Komisji Śledczej do spraw Pegasusa jest niezgodny z ustawą, uchwałą zasadniczą.
Panie pośle, pan miał odczytywać komunikaty, a nie siać propagandę. Dziękuję panu bardzo.
Panie Marszałku, panie Marszałku, przepraszam, puści mnie pan przed punktem o rencie.
Szanowni państwo, tak?
Chciałam dwa zdania podziękowania dla wszystkich.
To w, dobrze, dobrze, znajdziemy taki moment, dobrze.
Przed punktem, da radę? Dobra.
Panie pośle, pana zadaniem jest odczytywanie komunikatów, a nie wygłaszanie w tej chwili oświadczeń poselskich.
Rozumiem, rozumiem, panie marszałku.
Dziękuję. Szanowni państwo, Komisja Polityki Społecznej.